Cześć, witajcie! Latem nagraliśmy dla Was poradnik o tym, jak zamontować bagażnik rowerowy na hak i na co zwrócić szczególną uwagę podczas tego montażu. Link do tego filmu macie tutaj. A dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować inne akcesoria transportowe, takie, które przydadzą nam się w zimę, ale także takie, które przydadzą nam się przez cały rok. Zapraszam. O akcesoriach transportowych porozmawiamy sobie dzisiaj z Arturem. Cześć, Artur.
Cześć, dzień dobry Państwu.
I Artur też nam przede wszystkim pokaże, jak te akcesoria zamontować. Artur, powiedz może na początek, co dla nas przygotowałeś, jakie akcesoria?
Jeszcze raz dzień dobry Państwu. Dzisiaj chcemy zaprezentować, pokazać Państwu, jak szybko, łatwo, sprawnie i przede wszystkim bezpiecznie zamontować belki dachowe i box dachowy. Box dachowy przygotowali żeśmy o największej pojemności, to znaczy 520 litrów. Mamy w ofercie jeszcze mniejszy oczywiście, 320 i 420 litrów, ale dzisiaj pokażemy ten największy, bo on jest też najchętniej wybierany przez klientów ze względu na swoją uniwersalność.
I nim przejdziemy już do montażu, jeszcze takie trzy szybkie, wprowadzające pytania ode mnie. Po pierwsze, czy potrzebujemy jakichś specjalistycznych narzędzi, żeby zamontować box i żeby zamontować belki?
Nie potrzebujemy żadnych specjalistycznych narzędzi. Wszystko, co jest potrzebne, jest zawarte w zestawie. Kupując box czy belki, jest wszystko zawarte w zestawie, łącznie z czytelną instrukcją obsługi.
Super. A czy potrzebujemy wizyty u jakiegoś specjalisty, który nam to zamontuje? Czy możemy to zrobić sami? Czy możemy to zrobić sami? Czy potrzebujemy pomocy na przykład kolegi?
Pomoc kolegi wskazana ze względu na gabaryty na przykład boksu, żeby sobie nie porysować lakieru. Pomoc kolegi jest wskazana jak najbardziej, czy tam drugiej osoby. Natomiast wizyty u specjalisty nie potrzebujemy. Jest na tyle czytelna instrukcja obsługi, że jesteśmy w stanie sobie to sami zrobić.
Dobra, super. A czy akcesoria do BMW i do Mini różnią się od siebie? I tak samo, czy różnią się akcesoria na przykład do jednej generacji BMW X3 od akcesoriów do drugiej generacji BMW X3?
Generalnie jeżeli chodzi o założenia odnośnie montażu, to są bardzo zbliżone, jeżeli chodzi o BMW i Mini. Też oczywiście każdy jest dedykowany pod konkretny model. Odpowiadając dalej na Twoje pytanie, każde belki to jest bagażnik bazowy, jest dedykowany do konkretnego modelu, czyli jak mamy na przykład z poprzedniego modelu, to nie będą pasować. Ze względu na szerokość samochodu, różny kształt relingów, także tutaj nie będzie pasować. Jest dedykowane pod konkretny model samochodu i najlepiej dobierać to doradcy serwisowi w autoryzowanych stacjach. Po numerze nadwozia dobierają nam i wtedy mamy 100% pewność, przede wszystkim bezpieczeństwo, że nic złego się nam nie stanie.
Czyli napiszcie albo zadzwońcie do nas, do Bawaria Motors, dane kontaktowe oczywiście w opisie. A powiedz jeszcze, czy różnią się akcesoria do BMW i akcesoria do Mini transportowe?
Ze względu na inną kolorystykę, inną stylistykę tych pojazdów, różnią się, ale tak jak powiedziałem, generalnie jeżeli chodzi o systemy montażu, to nie różnią się.
Dobra, dziękuję Ci bardzo.
Też oczywiście są dedykowane pod konkretny model Mini, tak samo jak w BMW.
Tak samo jak w BMW, analogicznie jak w BMW, ale montaż jest tak samo prosty.
Dokładnie tak.
O, tak podsumowując.
Dokładnie tak.
Myślę, że tytułem wstępu to będzie już wszystko. Przechodzimy do tej najważniejszej części, czyli już samego montażu i wskazówek Artura, jak samemu zamontować czy to box, czy to belki.
Także przystępujemy do montażu. Wiadomo, pierw trzeba zamontować bazę bagażnika, czyli belki. Po wyciągnięciu z kartonika kluczem po prostu otwieramy tu ten zamek i tutaj jest ładnie, pięknie opisane, które to są belki. Tu akurat jest FL, czyli przednia lewa i tutaj jest również zapisane, jaka odległość jest od relingu do belki. Także już Państwu pokazuję, jak to szybko, łatwo się montuje. Teraz najlepiej wziąć miarkę i odmierzyć. Tam było podane 460 mm, czyli mierzymy sobie, no akurat z doświadczenia już trafiłem idealnie. Proszę jeszcze kolega też, żeby sprawdził.
A czy musimy za każdym razem odmierzać miarką, czy mamy to może gdzieś wyznaczone na relingach na przykład?
Na relingach nie jest wyznaczone, ale no to szybko miarką musimy zrobić. W starszych wersjach były naklejki, ale tutaj ze względu na estetykę już zostało to wycofane. I teraz tutaj jest taki język, który musi zaskoczyć i skręcamy tutaj śrubą. Co jest bardzo ważne przy montażu, dokręcamy odpowiednim momentem, ale tutaj nie musimy się nic martwić, bo moment jest zaznaczony, taki charakterystyczny klik będzie. Zaraz to Państwo usłyszycie.
I dokręcamy ręką, tak?
Dokręcamy ręcznie, nie trzeba żadnego klucza, narzędzi, tak.
Żadnych narzędzi.
O, zrobiło klik i wtedy mamy pewność, że jest dokręcony odpowiednim momentem. Belki oczywiście są zamykane przed kradzieżą na klucz, ale na razie tego nie będziemy zamykać, bo zaraz będziemy jeszcze montować box. Box wjeżdża tutaj na zasadzie szyny pod tą uszczelkę gumową, która nam zabezpiecza przed niepożądanymi dźwiękami.
A powiedz jeszcze, czy możemy belki zamontować do samochodu, który nie ma relingów?
Nie. Są modele, które wymagają relingów. Przede wszystkim no, modele serii wszystkie X, czyli X1, X, X2, X3, X4, X5, X6 są wymagane relingi. Także jeżeli chcemy Kiedyś w przyszłości przewozić cokolwiek na dachu, czy to box, czy uchwyty na rowery, to proszę pamiętać, żeby w specyfikacji, jak będziecie Państwo zamawiać samochód, żeby znalazły się tam relingi, bo potem jest problem, że nie ma relingów i nie ma jak przewieźć.
Dobra, a co jeżeli mamy szyberdach? Czy wtedy możemy zamontować box i możemy zamontować...
Jeżeli mamy relingi i szyberdach, możemy zamontować, tylko wtedy trzeba ostrożnie obchodzić się z szyberdachem, żeby sobie nie otworzyć, jak jest. Najlepiej wtedy nie korzystać z otwierania szyberdachu. Ale jeżeli są relingi, nie ma przeciwwskazań do montowania bagażników dachowych. I analogicznie tutaj montujemy tylne belki. Tutaj mamy napisane odległość pomiędzy belkami 700 mm. Też proszę zwrócić uwagę, żeby była zamontowana prawa, lewa, bo jest to bardzo ważne. Jest to po prostu do kształtu relingu dopasowane. Też sobie za ten język zakładamy. Kolega, widzę, już tam sprawdza odległość, żeby była zachowana. Tutaj o, odkręcamy to. Tutaj proszę zauważyć, tu jest taki język. O, jak on wskoczy pod te wyżłobienie w relingu, to możemy skręcać. Odległość sprawdzona. Zakręcamy. Charakterystyczny klik i belki mamy już zamontowane. Tutaj, co jest też bardzo, bardzo fajnym w BMW, mamy kluczyk, którym zamykamy sobie, przekręcamy kluczyk, wyciągamy. Jest to zabezpieczenie antykradzieżowe. Ja zawsze jeszcze polecam klientom i też w instrukcji obsługi piszę, że po przejechaniu 15 km należy sprawdzić poprawność dokręcenia. Ja jeszcze zawsze tak robię, czy jest dobrze. Wtedy mamy pewność, że jest to bezpieczne dla Państwa i innych użytkowników drogi. To przystępujemy do montażu boksu. Belki mamy zamontowane, co jest ważne, muszą być otwarte zamki z tyłu, z przodu, bo będziemy wsuwać. Proszę zwrócić uwagę, w nowych modelach belek jest tutaj taka dodatkowa uszczelka gumowa. Boks musimy wsunąć, czy tam mocowanie boksu musimy wsunąć pomiędzy tutaj ten materiał, co jest, a uszczelkę gumową. Tu jest taki wypust i tutaj muszą te belki, przepraszam, boks musi wjechać. Także już Państwu pokazujemy, jak to jest. Tak, mówiłem na wstępie, najlepiej robić to w dwie osoby. Wrzucamy sobie boks. Ja będę trzymał, a kolega Kamil, który mnie tutaj asekuruje, O, i te trzpienie, te jarzma, które wystają z boksu, trafiają. To jest regulowane wszystko. I teraz na zasadzie szyny wjeżdża. Tak, i analogicznie ten tylny. Tylny wjeżdża. Zamykamy kluczem. I teraz częste pytanie, w jakiej pozycji montować box? Estetycznie wygląda na samym środku samochodu. Natomiast do bezpieczeństwa, jak na przykład jedziemy na narty, samochód będzie stał przy głównej drodze gdzieś, to zawsze dla bezpieczeństwa ja swoim klientom polecam, żeby montowali box bliżej tutaj. A czemu tutaj? Bo jeżeli wyciągamy narty, nie stoimy na drodze, tylko na chodniku. Jak mamy samochód ustawiony w ten sposób i mamy wtedy łatwiejszy dostęp i bezpieczniejszy. To jest cały montaż boksu. Jeszcze w środku tylko skręcamy takie specjalne śruby.
A powiedz jeszcze, na co zwrócić uwagę, czy nie wiem, będziemy mieli większe opory powietrza, przez to będziemy mieli większe spalanie, czy nie wiem, bagaż, który jest w środku w boksie, powinniśmy jakoś rozmieścić w specjalny sposób.
Oczywiście no, praw fizyki nie oszukamy. Pojawią się dodatkowe jakieś szumy, ale takie, które nie zakłócają komfortu jazdy. Delikatnie może zwiększyć się spalanie samochodu, ale w jakimś stopniu mało odczuwalnym. Rozmieszczenie bagażu robimy równomiernie. Ciężkie przedmioty dajemy na spód i równomiernie, żeby był rozłożony. Co ważne, musi być zabezpieczony pasami, które są w zestawie w boksie, żeby po prostu się nie przesuwał, żeby nie uszkodziło boksu i żeby to było wszystko stabilne. Jak boks mamy już zamontowany na samochodzie, to teraz pozostaje kwestia jeszcze prawidłowego ustawienia. Na co musimy zwrócić uwagę? Na pewno musimy zwrócić uwagę na otwarcie bagażnika, żeby nie porysować boksu bądź pokrywy bagażnika. Ja tutaj otworzę, pokażę, o co chodzi. Tutaj jest odległość, po prostu, żeby nie uszkodzić, jest to regulowane w tym zakresie, tak jak tutaj jest przód, tył. Tutaj, tak jak już wspomniałem, do bezpieczeństwa możemy tak, możemy bardziej przesunąć tak, jest to w pełni regulowane. My sobie damy tak, żeby nam było wygodniej. Jak bagażnik już mamy ustawiony, otwieramy górne wieko do góry i tutaj są specjalne nakrętki motylkowe, tutaj o, które po prostu dokręcamy. Tutaj dokręcamy to do lekkiego oporu, tak samo z tyłu.
Jak mamy dokręcane, zamykamy, przechodzimy na drugą stronę i analogicznie robimy taką samą operację dokręcenia nakrętek z drugiej strony. Box mamy zamontowany, przykręcony. Sprawdzamy, czy prawidłowo wszystko trzyma. Polecam jeszcze też po przejechaniu 15-20 km zatrzymać się gdzieś w bezpiecznym miejscu, sprawdzić wszystkie połączenia jeszcze raz, wtedy mamy 100% pewność, że żeśmy bagażnik i box dachowy zamontowali prawidłowo. Przy okresie zimowym proszę pamiętać jeszcze o takim akcesorium, jakim są dywaniki gumowe na przód i tył, jak również mata bagażnika. Tutaj mamy oryginalne dywaniki z X3. Są idealnie dopasowane do kształtu podłogi w samochodzie. Posiadają tak samo jak dywaniki welurowe specjalne miejsca na rzep, żeby się po prostu dywanik nie przesuwał. Jest to dla naszego bezpieczeństwa. Różni się dywanik gumowy, znaczy ma inne zadanie dywanik gumowy. Latem dywaniki gumowe spełniają swoją funkcję, natomiast jeżeli przychodzi taka pogoda, jaką teraz mamy, czyli zima, śnieg, deszcz, jakieś błota pośniegowe, dywanik welurowy chłonie nam wilgoć. Absorbuje wilgoć i ta wilgoć przyczynia się do tworzenia we wnętrzu pojazdu przykrych zapachów, jak również z tego powodu parują szyby wewnątrz samochodu. Już Państwu pokazuję, jak dywanik jest idealnie dopasowany. Oczywiście po uprzednim wyjęciu samochodu dywanika welurowego zakładamy gumowy, dociskamy rzepy i bardzo estetycznie wygląda, spełnia swoją rolę. Tutaj we wnętrzu samochodu mamy jeszcze matę bagażnika. Mata bagażnika też jest z tej samej linii stylistycznej co dywaniki. Proszę zwrócić uwagę, tutaj są poprowadzone takie wyżłobienia, tak samo jak w dywanikach, jest to jedna linia stylistyczna. Też jest oznaczone modelowe X3 i również jak dywaniki jest idealnie dopasowana do kształtu bagażnika. Posiada tutaj taki delikatny rowek, jeżeli przewozimy jakieś płyny, nie daj Boże coś się nam wyleje. Wtedy jest wnętrze bagażnika zabezpieczone. Możemy to szybko, łatwo wyciągnąć. Wkładamy z powrotem.
Czyli mata nam się przydaje nie tylko w zimę, ale też przyda nam się przez cały rok.
Matę polecam przez cały, cały czas użytkowania samochodu, bo naprawdę zabezpiecza wnętrze. Tam pod spodem jest akumulator, jest elektronika. Jest to w jakiś sposób dodatkowo chronione. Do maty jeszcze polecam Państwu fajny produkt.
Mianowicie skrzyneczkę składaną. Skrzyneczkę możemy sobie przewozić w ten sposób. Nie zajmuje praktycznie w ogóle miejsca. Możemy ją wozić cały czas, możemy na nią położyć różne przedmioty. Jeżeli potrzebujemy jej użyć, na przykład idziemy na zakupy do marketu bądź gdziekolwiek po jakieś drobne elementy, bierzemy skrzyneczkę ze sobą, szybko ją składamy, ona tu posiada takie rzepy, składamy skrzyneczkę na rzepy i jest gotowa do użycia. Wytrzymuje obciążenie do 20 kg. Możemy ją, tak jak wspomniałem, zabrać do wózka, do marketu. Drobne przedmioty możemy zapakować, które nam nie będą po bagażniku się przesuwały. Skrzyneczka ma też takie specjalne 4 punkty antypoślizgowe, gdzie w połączeniu z matą, jak położymy, jest ograniczony poślizg. Także możemy bezpiecznie używać. Możemy ją zabrać również do domu, łącznie z zakupami. Bardzo funkcjonalna. Występuje w dwóch kolorystykach. Tutaj mamy akurat kolorystykę czarną. Występuje jeszcze w kolorystyce M-Sport z czerwonymi obramówkami.
Oczywiście wszystkie akcesoria, które Wam dzisiaj pokazaliśmy, możecie zakupić w naszym dziale części i akcesoriów w każdej z naszych czterech lokalizacji. Dane kontaktowe znajdziecie w opisie tego filmu. W naszym dziale części akcesoriów kupicie także tą bluzę, którą mam na sobie, a o to dosyć często pytacie. Jeżeli ten film okazał się pomocny, to pamiętajcie o tym, żeby go polajkować, pamiętajcie też o tym, żeby zasubskrybować kanał, bo wtedy będziecie na bieżąco, a gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, to zostawcie mi je albo w komentarzu pod filmem, albo wyślijcie mi je bezpośrednio na adres mailowy. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia.